Przed nami finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Oprócz zbiórki na Opolan czekają dziesiątki imprez towarzyszących. Pierwsze, jak prudnicki bieg, już za nami. Jak będzie wyglądała największa zbiórka w kraju? O tym wprost z opolskiego sztabu fundacji Kamila Korzeniowska.
Tegorocznym hasłem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy są płuca po pandemii. Będą zbierane pieniądze na zakup sprzętu do diagnozowania, rehabilitacji i leczenia osób z chorobami płuc, osób dorosłych oraz i dzieci. Na ulice całej Opolszczyzny wyjdą wolontariusze, którzy pieniądze będą zbierać m.in. właśnie do takich puszek. Ze mną pan Patryk Śruda ze sztabu WOŚP w Opolu. Dzień dobry. Jak poznać wolontariusza? Jak powinien być oznakowany?
Cześć, siema. Już jutro o godzinie 9 na ulicę miasta Opola wyruszą wolontariusze z takimi oto przepięknymi, kolorowymi puszeczkami, z takimi pięknymi, kolorowymi identyfikatorami. Każdy identyfikator posiada swój indywidualny numer. Ten numer identyfikatora, który jest dokładnie w tym miejscu koło zdjęcia, jest także tożsamy z numerem, który jest zapisany na puszce. Zatem zwracamy uwagę na to, czy na pewno jest to nasz wolontariusz. Każdy wolontariusz posiada puszkę, posiada identyfikator, no i posiada serce pełne radości, pełne miłości, bo w tym dniu jesteśmy wszyscy razem, w tym dniu się jednoczymy, zbieramy pieniądze, ale także jesteśmy wszyscy razem i to jest ta przepiękna, wspaniała idea Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Ilu wolontariuszy pojawi się na ulicach Opola?
No mamy nadzieję, że wszyscy wolontariusze, którzy się do nas zgłosili, czyli 350 jutro w pełni zdrowia. Pamiętajmy także, że to jutro ostatnia niedziela ferii zimowych na Opolszczyźnie, także mamy nadzieję, że wszyscy zdążą jutro do godziny 9 wrócić z ferii zimowych, aby już od rana kwestować na ulicach miasta Opola.
A jak atmosfera w sztabie WOŚP w Opolu? Bo wszyscy tutaj pracują w pocie czoła od rana do późnych godzin wieczornych.
Nie tylko dzisiaj od rana, bowiem my swoją pracę, o właśnie, to może warto o tym powiedzieć, bo wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy, że my pierwszy raz się spotykamy we wrześniu i ta praca trwa już piąty miesiąc, no ale rzeczywiście to już teraz finał, finał rzeczywiście, jak sama nazwa wskazuje, także wszystkie ręce na pokład, atmosfera gorąca, jesteśmy już troszeczkę zmęczeni, ale obiecujemy, że jutro pełni sił będziemy oczekiwać tutaj w Młodzieżowym Domu Kultury na wolontariuszy. Zaczynamy o godzinie 9 wspólnym zdjęciem. Właśnie chcemy wrócić do tej pięknej idei, którą przerwała nam pandemia. Zatem spotykamy się wszyscy razem, robimy sobie piękne, fantastyczne, wspólne zdjęcia, później rozchodzimy się na ulicę miasta Opola.
Dziękuję bardzo za rozmowę, drodzy Państwo. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to nie tylko datki zbierane do puszek, to także licytacje, ale również szereg imprez towarzyszących. A co czeka mieszkańców Opola? O tym więcej w materiale Jakuba Słupeckiego.
3, 2, 1. Start.
Mieszkańcy Prudnika już po raz 18 pobiegli, aby promować profilaktykę cukrzycową. W ramach biegu nie tylko zachęcali do zdrowego stylu życia, ale rozpoczęli też zbieranie wośpowych serduszek.
Kolejny raz prudniczanie biegają, nie tylko, bo goście, którzy do nas gdzieś z sąsiednich gmin dojeżdżają, Policz się z cukrzycą. Biegamy dla siebie, wspieramy szczytny cel, jakim jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Zarażamy pozytywną energią. A jutro oczywiście też gramy do końca świata jeden dzień dłużej.
Na tegoroczny finał przygotowano o wiele więcej atrakcji.
W dniu jutrzejszym mamy przygotowane koncerty od godziny 14 do godziny 20 w kinie Diana. Tam też mamy prowadzone licytacje podczas tych koncertów.
Oczywiście Prudnik nie jest jedynym miejscem, w którym odbędzie się tegoroczny finał. Wiele ciekawych atrakcji przygotowano również dla mieszkańców Opola. Ulice miasta wypełnią się wolontariuszami, a na miejskim rynku będzie można oddać krew w przygotowanym na tę okazję krwiobusie. Wieczorem rozbłyśnie laserowe światełko do nieba, które poprzedzone zostanie koncertami oraz doroczną licytacją fantów.
Mamy Grochówkę, mamy w końcu miasteczko służb mundurowych. Mamy zabytkowy autobus Ikarus, który będzie jeździł po ulicach miasta. Mamy mini Akademię Sztuk Przepięknych, coś zupełnie nowego, czego jeszcze nie było. Tych wydarzeń jest bardzo dużo.
Równie wiele atrakcji czeka na mieszkańców w innych częściach województwa. W Kędzierzynie-Koźlu w Domu Kultury Chemik przygotowano szereg występów wokalnych. Z kolei nyski finał odbędzie się na Sportowo. W ramach atrakcji przygotowano również bieg Policz się z cukrzycą oraz pokaz ratownictwa medycznego i wspólne morsowanie. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy od zawsze była odpowiedzią na najbardziej palące problemy pacjentów. W tym roku chorobę płuc, ponieważ osób cierpiących na takie schorzenia po pandemii niestety znacznie przybyło. Jakub Słupecki, Kurier Opolski.